Bitwy w 13. edycji The Voice of Poland. Jurorzy są zgodni, to najtrudniejszy etap programu. Po zakończonych przesłuchaniach w ciemno przyszedł czas na pierwsze bitwy 13. odsłony The Voice of Poland. To najtrudniejszy etap programu nie tylko dla uczestników, ale także dla trenerów. Po przesłuchaniu niemal 100 uczestników Justyna Steczkowska, Lanberry, Marek Piekarczyk oraz Tamsen i Baron skompletowali swoje drużyny, w których znajduje się po 12 uczestników. W drugim etapie programu, bitwach, na muzycznych ringu aspirujący wokaliści i wokalistki zmierzą się ze sobą w duetach. Decyzją trenerów niektórzy będą musieli pożegnać się z programem, by inni mogli dalej walczyć o spełnienie muzycznych marzeń. W trakcie drugiego etapu The Voice of Poland trenerzy ponownie będą mieli nieograniczoną liczbę kradzieży uczestników z drużyn kolegów i koleżanek zasiadających w obrotowych fotelach. Ostatecznie po bitwach emitowanych przez 3 kolejne soboty poznamy 28 uczestników. Po 7 z drużyny każdego trenera, którzy ponownie zaśpiewają na scenie talent show dwójki podczas nokautu. Bitwy są najbardziej wymagającym i emocjonującym etapem The Voice of Poland. To najbardziej niewdzięczny etap z perspektywy trenera, ponieważ spośród 12 osób, z którymi mieliśmy okazję współpracować i zakumplować się, pożegnamy część, tym samym ucinając im marzenia o wygraniu programu. Obarczone jest to wielką odpowiedzialnością i masą emocji, z którymi ciężko sobie poradzić. Takie są jednak reguły programu, mówi Baron. W bitwach moje serce zostanie roztrzaskane na 1000 kawałków i na pewno jeszcze długo będę myśleć o wszystkich uczestnikach, bo są bardzo zdolni. Mam takie poczucie, że mam wspaniały team. Jestem dumna z tego, jak dużo pracy włożyli w występy, wyznaje Lanberry, dla której będą to pierwsze bitwy i pierwsze pożegnanie uczestników ze skompletowanej niedawno drużyny. Bitwy to zwieńczenie naszej pracy z uczestnikami. Ten etap pokazuje nam, kto wycisnął z warsztatów oraz prób jak najwięcej. W bitwach myślimy o osobach, którym możemy pomóc, aby poszły dalej i rozwinęły skrzydła.
Choć są to nasze 11. bitwy, emocje wciąż są tak samo ogromne, wyznaje Tamsen. Bitwy są tym etapem, przed którym nie mogę spać, ponieważ po tym, jak poznaliśmy naszą drużynę, musimy podjąć decyzję, komu z tej drużyny podziękować, a komu dać szansę walczyć o marzenia. Ten czas trzeba przeżyć najbardziej uczciwie, jak to tylko możliwe, choć są to dla mnie frustrujące momenty. Bitwy nazwałabym emocjonalną rzeźnią. Jest to bardzo trudny etap zarówno dla uczestników, jak i dla nas trenerów, wyjaśnia Justyna Steczkowska. Na co trenerzy będą zwracać szczególną uwagę podczas muzycznych walk uczestników w The Voice of Poland? W bitwach niezmiennie zwracam uwagę na intonację, ponieważ dla mnie muzyka jest harmonią, czystością dźwięków. Oczywiście sama czystość nie wystarcza. Do tego trzeba mieć serce, wrażliwość, osobowość i charyzmę. Gdy uczestnicy podczas duetów zaczną za bardzo się popisywać, to wtedy widzimy, że jest to nieuczciwe w stosunku do drugiej osoby. Jako trenerzy także zwracamy na to uwagę. Z drugiej strony, każdy chce pokazać się jak najlepiej, więc trzeba to bardzo wyważyć, zdradza Justyna Steczkowska.